Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Dziś na warsztat w nowościach bierzemy największy hit pod kątem SUV-a we Fordzie. Najbardziej popularny SUV Forda, jaki powstał od 2008, tak? W ósmym chyba była pierwsza Kuga, albo ósmym. W summa summarum już sprzedano ponad milion egzemplarzy, to jest jego najnowsza generacja. I powiem Wam, że wziąłem samochód ten najbardziej, tak w cudzysłowie, wypasiony, bo można znaleźć Kugi, które będą w innej wersji silnikowej i będą znacznie tańsze. Ale wziąłem samochód, który jest najbardziej wypasiony również pod kątem zestawu napędowego, bo przejechałem się tym samochodem w Automaniaku i powiem Wam, że byłem nim naprawdę bardzo miło zaskoczony, bo z jednej strony... Dobra, no to na początku może postawmy taką tezę, bo w tej wersji, w wersji hybrydowej plug-in, czyli z wersji z silnikiem elektrycznym, który bez silnika spalinowego może normalnie jeździć i może funkcjonować, jest najdroższa, kosztuje około 180 tysięcy złotych, 180 bodajże 5 tysięcy złotych. I teraz tak, jak porównamy z samochodami konkurencji, to te samochody, które nie są hybrydami plug-in, ale samochodami tej klasy są pewnie odrobinkę tańsze. Czy warto dopłacać, czy nie? Czy to zmienia jakby sposób funkcjonowania tego samochodu? No właśnie, za chwilę się o tym przekonamy. Ale zaczniemy oczywiście od czego? Moi drodzy, zaczniemy oczywiście od Mubi. Najtańsze ubezpieczenie na nową Kugę w wersji hybrydowej. Co ciekawe, i właśnie do tego zaraz dojdziemy, bo naprawdę dużym silnikiem jak na samochód tego typu w dzisiejszych czasach, kiedy większość producentów coraz więcej oferuje nam na chociażby silniki 1.0, to Ford Kuga w wersji z silnikiem 2,5 litra kosztuje 512 zł minus oczywiście 150 zł, które dostaniecie zwrotu. Jeżeli skorzystacie z tego linku, to 150 zł wróci na wasze konto. Dobra, tak naprawdę wprowadziłem Was w ten temat, bo z jednej strony dla miłośników samochodów, dla miłośników downsizingu jest ich pewnie tyle w porównaniu do całego kanału, to <laughs> żeby było jasne, ale tak czy siak można też zamówić Kugę z silnikiem 1.5. Można też zamówić dla tych, którzy kochają klasyczne diesle z silnikiem diesla dwulitrowym, który też będzie działał. Ale to jest hybryda z dużym czterocylindrowym silnikiem o pojemności 2,5 litra. Do tego mamy silnik elektryczny. Łączna sumaryczna moc to 225 koni mechanicznych. Jak to się przekłada na jazdę? Zaraz wsiądziemy i zaraz się nią przejedziemy, bo uważam, że to jest w ogóle as z rękawa, jak jeździ ten samochód. Zrozumiałem to, jak zacząłem nim jeździć jakiś czas temu. Natomiast przede wszystkim chcę Wam pokazać, że Kuga tak naprawdę sporo urosła, bo jest o 8 cm dłuższa niż jego poprzednik. Rozstaw osi o 2 cm większy. Jest nieco niższa linia dachu, ale przez to, że jest niższa linia dachu i przez to, że samochód został absolutnie inaczej skonstruowany, to w tej wersji jest w nowej Kudze jest więcej miejsca na głowę, czyli da się i to jest fajne. Niesamowitym jakby rzeczą, która z jednej strony jest banalnie prosta, a z drugiej strony jest taką rzeczą, na którą naprawdę warto zwrócić uwagę, jest chociażby to, że fotele z tyłu są również przesuwane i dzięki temu mamy samochód, który ma w klasie najwięcej miejsca na nogi dla pasażerów. Podgrzewane fotele z tyłu. Proste, banalne, a zobaczcie, naprawdę potrzebne. A Ford tym się naprawdę wyróżnia. Zresztą tych rzeczy w Fordzie jest tu cała masa takich dosyć charakterystycznych i dosyć specyficznych, ale o tym chyba pogadamy, jak będziemy jechać. Bo swoją drogą bagażnikowo. Robert, co jest w bagażniku? O rany. Tak czy siak, jest to, jak widzicie, jeden z największych bagażników w tej klasie, w tych samochodach, pomimo tego, że mamy do dyspozycji hybrydę, która jeździ te pierwsze kilkadziesiąt kilometrów tylko w wersji ze silnikiem elektrycznym. A ile naprawdę jeździ przy takiej pogodzie na minus? Chodźcie. Jak w każdym Fordzie, skrzynia biegów obsługiwana jest za pomocą pokrętła. Musicie się przyzwyczaić, jeżeli będziecie jeździć tym samochodem, do takiego specyficznego dźwięku, który wydawany jest przez głośniki na zewnątrz silnika elektrycznego, szczególnie przy włączonym biegu wstecznym, bo faktycznie ten dźwięk jest dosyć czytelny. Są to coraz częstsze wymogi bezpieczeństwa związane z tym, żeby samochody elektryczne jednak było słychać chociażby w garażach takich dużych publicznych, gdzie się cofa, gdzie mogą dzieci biegać dookoła i różne rzeczy się dziać, żeby faktycznie było słychać, że ten samochód jest gotowy do jazdy i prawdopodobnie będzie się ruszał. Powiedziałem Wam o tym, że silnik elektryczny i silnik spalinowy. I teraz silnik spalinowy to jednostka 2,5 i ona jest troszeczkę oldschoolowa, ale to bardzo sprawdzony czterocylindrowy silnik, który jest takim silnikiem, nazwijmy to, tej generacji Niezawodnego, dużego silnika od Forda, który ma 4 cylindry, ma 2,5 pojemności, jest wolno ssącym silnikiem, czyli takim to trochę oldschoolem, ale takim absolutnie w dobrym tego słowa znaczeniu pod kątem niezawodności i funkcjonowania. I ma, mimo tego, że ma 2,5 litra, ma tylko 150 koni mechanicznych. Ale jest wolno ssący, bez żadnych turbin, bez żadnych skomplikowanych urządzeń. Do tego jest nowa technologia w postaci silnika elektrycznego, który ma ponad 130 koni. Łączna, sumaryczna moc, no bo jakby konie z silnika spalinowego i z silnika elektrycznego nie dodają się tak po prostu. Łączna sumaryczna moc to 225 koni mechanicznych. Bateria, która ma niespełna 15 kWh, pozwala mu teoretycznie, zgodnie z dokumentami, czyli zgodnie z danymi technicznymi na papierze, przejechać około 55 km na samym silniku elektrycznym. W rzeczywistości my regularnie uzyskujemy wynik około 40 km na silniku elektrycznym i to naprawdę bardzo sprawnie, bardzo fajnie działa. Wyświetlacz HUD, który jest wyświetlaczem na szybę, faktycznie jakby w dzisiejszych czasach mógłby być takim wyświetlaczem, który byłby prawdziwym wyświetlaczem na szybę, a nie tylko i wyłącznie tą klapką z pleksji, która się otwiera i zamyka. Z drugiej strony spełnia swoją funkcjonalność, ale faktycznie jest troszkę tak, jak były robione wyświetlacze jeszcze jakiś czas temu w tej motoryzacji. Czy nam się to podoba, czy nie? Elektryfikacja, moi drodzy, jest wszędzie. Zobaczcie. Szybkie stacje ładujące autobusy warszawskie. Ekoenergetyka. Ale dokładnie tak samo możemy się czuć w tym samochodzie, który dla mnie jest przeciekawym miksem najlepszych tradycji fordowskich pod kątem samego prowadzenia i sposobu prowadzenia się samochodu, z bardzo fajnym, bogatym wyposażeniem tego auta, łącznie z podgrzewaną kierownicą, z systemem automatycznego parkowania, w którym jest zdalne parkowanie, nie ingerujemy oczywiście w to, on sam znajduje miejsce, sam skręca, sam wjeżdża i tak dalej, i tak dalej. Wszelkiego typu systemów bezpieczeństwa i taki miks nowoczesnej technologii, czyli elektrycznego silnika, dzięki któremu możemy normalnie jeździć na co dzień i nie czuć bolączki żadnej, że mamy samochód elektryczny, bo do tego mamy do dyspozycji troszkę oldschoolowy silnik o dużej pojemności, bez żadnych turbin, bez niczego, taką fajną, sprawdzoną jednostkę napędową. Pewnie gdyby ona była tylko i wyłącznie w wersji z silnikiem spalinowym, pewnie byłaby dużo bardziej paliwożerna i taka działająca, nie dzisiejsza. Ale w związku z tym, że jest połączona z silnikiem elektrycznym, to to naprawdę fajnie działa. Zresztą zobaczcie, jakie wyniki udało nam się uzyskać, jeżdżąc tym samochodem tak, jak powinno się jeździć.
Chciałem sprawdzić, dlaczego on ma 3,6 średniego spalania i wchodzę w komputer i się okazuje, że teraz tak. Przez ostatni czas faktycznie samochód, kiedy wraca do domu, jest podłączany do gniazdka, żeby ładował się. I przez ponad 8 godzin jazdy zrobił 210 km, bo jeździ cały czas w większości teraz cały czas po mieście. 149 km zrobił w wersji elektrycznej. I absolutnie nie jest to taki tryb wymuszony, że musisz delikatnie naciskać ten pedał gazu, tylko normalnie jeździsz o 150 km. I średnie spalanie na 100 km z przebiegu ostatnich 211 km jeżdżenia po mieście, czyli kilku dni jeżdżenia po mieście, to 3,6 litra na 100 km. 3,6. To można tak produkować samochody? Wiecie. <laughs> Jak to jest możliwe? A gdzie moje widla 108 spalające po 20 litrów na 100 km, podwójnie doładowane i jeżdżąc na delikatne muśnięcie gazu? A ten jedzie prawie tak samo. <laughs> Ale żeby nie było, że byliśmy tylko tacy święci i tak prawilnie jeździliśmy i ładowaliśmy ten samochód zawsze co noc. Również czasami zapominaliśmy naładować tego samochodu i jeździliśmy tak jak chociażby teraz, czyli zasięg 0 km na baterii i on jeździ w trybie mieszanym. Wtedy spalanie tego samochodu po mieście to jest w granicach 7 litrów na 100 km. Jak na auto z 2,5 litrowym silnikiem, uważam, że to całkiem przyzwoity wynik. Oczywiście nie liczcie na to, że w trasie ten samochód spali wam 3,5 czy 3,6 litra, tak jak pokazywałem wam, że jest to możliwe w mieście. No bo kiedy jedziemy w trasie, bateria oczywiście nie wystarcza, tylko jedziemy już na silniku spalinowym, który działa przez większość czasu, bo na przykład teraz odjąłem ten gaz i on jest w trybie ładowania, silnik przestał działać, będzie się ładował, potem przyspieszał będzie na silniku spalinowym, utrzymywał będzie prędkość trochę na elektrycznym, zabraknie mu tego prądu za sekundkę, więc włączy się silnik spalinowy. Więc tak czy siak uzyskanie 3,6 w trasie jakby jest mało realne. Natomiast to wciąż samochód, który jest w miarę ekonomiczny i myślę, że takim realnym spalaniem w trasie to jest w granicach 7 litrów na 100 km przy takich normalnych, rozsądnych prędkościach, nazwijmy to dozwolonych, przy prędkościach autostradowych. Fajne jest to, że nie ma obrotomierza, znaczy nie wiem, czy jest fajne, ciekawe. Ciekawe jest to, że nie ma obrotomierza, tylko mamy taki wskaźnik wykorzystanej mocy, czyli teraz na przykład jedziemy na tyle, że jest to pokazane oczywiście w kilowatach, maksymalnie 180 kilowatów. Jedziemy na przykład na 60 kilowatów, dodajemy Mamy pustą baterię, więc nie idzie do pełnej mocy 225 koni mechanicznych. Powiedziałem Wam, że nie da się pojechać w trasę na silniku elektrycznym. Znaczy, jeżeli nazywacie trasę czymś z serii 50 km, to pewnie się da. Teoretycznie zasięg na tej baterii teraz mi pokazuje, że zobaczcie, zasięg około po następnym pełnym naładowaniu to jest 55,7 km. W rzeczywistości jesteśmy w warunkach, które są najtrudniejsze dla tego typu baterii, czyli w warunkach, kiedy temperatura jest poniżej zera. Teraz jest minus 3 stopnie. Udaje nam się w realu przejechać 40 km bez najmniejszego problemu na silniku elektrycznym. I dopiero wtedy zaczyna używać, po 40 km zaczyna używać silnika spalinowego. Znaczy on go odpali oczywiście sobie wcześniej, natomiast jeździmy cały czas tak czy siak na silniku elektrycznym. Więc uważam, że to naprawdę niezły wynik w takich warunkach. W takich warunkach, kiedy temperatura jest na minusie. Pozostając cały czas przy danych technicznych, przy takich jego właściwościach jezdnych, to przede wszystkim warto zwrócić uwagę również na to, że zgodnie z papierem, czyli z danymi technicznymi, jego prędkość, jego przyspieszenie to w granicach 9,5 sekundy do 100 km na godzinę. Nie jest to wynik, który rozkłada dzisiaj na łopatki, mówię, wow, 9,5 sekundy, no to nie robi wow. Ale z drugiej strony, przez to właśnie, że jest ten silnik elektryczny i tak, dzięki temu, że ten silnik spalinowy ma 2,5 litra pojemności, jest niesamowita elastyczność tego całego zestawu napędowego, że w każdym momencie, po prostu kiedy dodajemy gazu, ten samochód bardzo ładnie, bardzo lekko, bardzo płynnie jeździ i bardzo lekko przyspiesza i nie daje nam wrażenia wcale, że to jest 9,5, raczej gdzieś jakby w głowie mamy zdecydowanie, ja urywam mu przynajmniej sekundę. W rzeczywistości jest to oczywiście bliżej 9,5, ale komfort jazdy, ta płynność ruchów jest tak, jakbyśmy mieli duży, wolno ssący, wielki silnik wielocylindrowy, który by dawał taką przyjemność z jazdy, lekkość. Ale a propos limuzyny, bo takie silniki znajdują się właśnie w limuzynach i dlatego na przykład chociażby mają 12 cylindrów, żeby mieć ten moment obrotowy i żeby to była taka lekkość. Kuga również w tej wersji ma dosyć ciekawe rozwiązania, chociażby wyciszenia wnętrza. W środku są dodatkowe 3 mikrofony, które zbierają to, co się dzieje i przez głośniki wysyłana jest tak zwana antyfala, żeby zagłuszyć to, co się dzieje na przykład na zewnątrz, co może być w jakiś sposób nieprzyjemne dla ucha. Więc super, że tego typu rozwiązania, które do niedawna zarezerwowane były dla w ogóle absolutnie najbardziej luksusowych limuzyn, jakie były, trafiają do Do Kugi, do popularnego, najpopularniejszego SUV-a Forda, do samochodu, który jest no, troszkę koniem pociągowym dla czteronapędowych Fordów. Jestem, słuchajcie, absolutnie zaskoczony tym, jak on jedzie po nierównościach, jak on wyłapuje nierówności, bo z jednej strony mamy całkiem jakby to zawieszenie takie dosyć zwarte, kiedy jeździmy nim w trasie, jeździmy z nim przy wyższych prędkościach, kiedy czujesz się naprawdę bardzo pewnie i spodziewasz się, że kiedy wjedziesz na tego typu nierówności, na te nieutwardzone drogi, to będzie to takie zawieszenie bardziej przypominające sportowe auto, ale nic takiego się nie dzieje. Naprawdę Ford wrócił do najlepszych czasów zestrojenia zawieszenia, bo Ford potrafi jak mało kto zestroić naprawdę genialne zawieszenie, które świetnie się prowadzi. Pokazywał to od zawsze. Widzę, że wrócili do formy w Fordzie, naprawdę. Wspaniałe połączenie, prawda? To topowej klasyki Forda, czyli Focus RS i samochodu tej najnowszej generacji. Jak widzicie, zrobiliśmy tym samochodem całkiem sporo kilometrów. Zresztą widać po nim, jak on jest ubrudzony w tych barwach takich iście wojennych, bo zrobiliśmy nim mnóstwo kilometrów, ale dlatego jesteśmy w stanie coś więcej na ten temat powiedzieć. Ja na przykład nie tylko doceniam wysokie zawieszenie. Z jednej strony to wysokie zawieszenie, a z drugiej strony coś, co jakby absolutnie gubi ten wysoki prześwit, czyli fajnie zestrojone zawieszenie, w którym nie czuć tego, że ten samochód jest wysoko zawieszony, a z drugiej strony na przykład to, że opona jest bardzo wysoka i przy tego typu samochodzie, który ma mieć charakter miejski, również czasem pozamiejski, w którym nie boimy się wjechać, nie wiem, na nieutwardzoną powierzchnię, ale nie jest, broń Boże, terenowy, ma napęd na przód, ale opona, która jest dosyć wysoka, 60, felga 18, powoduje, że po prostu komfortowo i wygodnie się tym wozem jeździ. Chciałem wam powiedzieć, że to naprawdę ciekawe auto i auto, które jest z jednej strony niezwykle nowoczesne, no bo jest hybrydą plug-in, która jeździ sporo kilometrów w zależności od temperatury, między 55-60 kilometrów a 40, tak jak jest teraz na samym prądzie, a z drugiej strony łączy w sobie coś niesamowitego, bo pokazuje, że komfort posiadania dużego silnika, a nie muszę wam mówić, że komfort posiadania dużego silnika jest zawsze czymś absolutnie wyjątkowym, a tak jest w przypadku tego samochodu, czyli dużej pojemności powyżej 2 litrów, nie oznacza dużego spalania, bo dzięki temu rozwiązaniu, dzięki hybrydzie plug-in nagle okazuje się, że mamy auto z dużym silnikiem, z fajnym momentem obrotowym, który odjeżdża od każdej prędkości, z tym silnikiem, który naprawdę fajnie pracuje, A możemy uzyskać spalanie poniżej 4 litrów jeżdżąc po mieście, oczywiście pod warunkiem, że go będziemy ładować z kontaktu. Ale myślę, że jeżeli ktoś już ma pomysł na hybrydę plug-in, to ma taki pomysł po to, aby używać tego gniazdka elektrycznego. Tym bardziej, że to nie zabija motoryzacji, wręcz przeciwnie, daje zupełnie inne możliwości.